Chcesz pogłaskać? Którego? Kasztanka, śnieżynka? Puszka. On jest super. Ale zanim pogłaszczesz króliczka, powiem ci kilka ważnych rzeczy. O nie! Teraz muszę porozwozić gazety. Niestety. Przyjdź jutro, pogłaszczesz wszystkie.
Trudno, będziesz musiał zaczekać do jutra.
O, George nie mógł wytrzymać. Czekać cały dzień na głaskanie króliczków?
Wychodzisz? Bądź grzeczny.
George chciał dotrzymać króliczkom towarzystwa pod nieobecność Billa. Były takie spokojne, takie ciche, takie puszyste. Króliczki, króliczki. Bill się nie obrazi, jeśli George pogłaszcze jednego, tylko raz i to bardzo, bardzo ostrożnie. Króliczki były takie spokojne i ciche, i szybkie. Tak szybkie, że trudno je było dostrzec. A pogłaskać nie dało się ich wcale. No i do tego w ogóle nie chciały słuchać. Ich mama wiedziała, że ma zostać w klatce, ale George wolał więcej nie ryzykować. Nie wszystkie ślady prowadzą do ślicznych króliczków.
Cześć, George. Co robisz?
Bill już prawie skończył. George'owi zostało mało czasu.
George złapał już wszystkie króliki, oprócz Herberta Nenningera. Niedługo wróci Bill. George szukał już wszędzie. Potrzebował pomocy specjalisty. Kto się dobrze zna na króliczkach? Nic z tego. George próbował wyjaśnić, że to nie pora na zabawę kulką wełny. Trzeba szukać Herberta Nenningera. To nie była wełna. To była noga Herberta Nenningera.
Cześć, George. Zabawiasz króliczki? Dzięki. W nagrodę za to, że z nimi jesteś i cierpliwie czekasz, pozwolę ci teraz pogłaskać jednego króliczka. Głaskanie nie jest łatwe. Trzeba tego króliczka ciągle pilnować. Krok pierwszy. Otwieramy haczyk. Ale chyba chcesz pogłaskać króliczka. Dobrze. Bardzo ostrożny z ciebie chłopak. Zaraz. Skąd się tam wziął ten żołądź?